Znacie to? No jeśli to znacie, to znaczy, że nadchodzi zima i macie słaby akumulator i pora go wymienić. Ale co zrobić w przypadku, gdy spieszycie się gdzieś rano wyjechać do lekarza, do szkoły pracy, no gdziekolwiek i nagle auto odmawia posłuszeństwa. No i objaw jest taki, że próbuje kręcić, ale no, nic nie idzie. No, znaczy to, że akumulator jest tak wyczerpany, że nie jest w stanie ruszyć. No, co wtedy zrobić? No, jest kilka wyjść. Jeżeli macie dużo czasu, możecie wyjąć akumulator, spróbować podładować go gdzieś w domu, no i później ponownie włożyć do auta i próbować odpalić. Powinno pomóc. Można też pożyczyć od kogoś prądu kablami rozruchowymi. A co zrobić, jeśli nie macie możliwości yy, ani tego, ani tego? Można wykorzystać coś takiego. Yy, Znacie już to urządzenie, pokazywałem Wam parę razy w swoich filmach. Jest to powerbank taki z funkcją rozruchu silnika. Wiele osób nie dowierza, że taki powerbank może uciągnąć taki silnik, że może pomóc w rozruchu. Pewnie dlatego, że powerbanki zazwyczaj kojarzą się z napięciem pięć woltów i zasilaniem raczej urządzeń elektronicznych typu telefon czy no cokolwiek, co ma złącze U S B. Ale zapewniam Was, że to urządzenie jednak robi robotę i zaraz Wam to pokażę. Jak słyszycie, auto nadal nie odpala i zaraz zademonstruję Wam, jak użyć w tym przypadku tego powerbanka. Popatrzcie, taki powerbank prócz standardowych złączy ma też takie specjalne złącze wysokoprądowe, dwunastowoltowe i w zestawie są do niego takie kable z klemami i takie pudełeczko z magiczną elektroniką w środku, no i oczywiście ta wtyczka. Zobaczcie, żeby odpalić teraz samochód, to należy po prostu no to złączyć i po prostu podłączyć to pod klemy. I w ciągu kilkunastu, kilkudziesięciu sekund należy spróbować odpalić silnik. Zgaś. Zgaś.
I jak sami mogliście się przekonać, to naprawdę działa. Yy, oczywiście to urządzenie ma pewne swoje ograniczenia i tak, jeżeli macie akumulator tak zdechły, że już nic się z nim nie zrobi, że nie wiem, cieknie, jest już niebieski i w ogóle auto nie daje żadnego znaku życia, no to to urządzenie Wam nie pomoże. To jest powerbank wspomagający rozruch, także trochę prądu w akumulatorze musi być, żeby to zadziałało. No ale w takim przypadku, gdy auto próbowało coś zakręcić, tak jak widzieliście, i, no i się to nie udało, no to ten powerbank spokojnie może, może to ruszyć. Tak jeszcze dla wyjaśnienia, tutaj mamy silniczek jeden sześć, benzyna, bez turbo, po prostu zwykła wolnossąca benzynka. Także polecam, jak widzicie, to działa i może uratować czasami tyłek.